Ale ładnie pachnie. I tak więc świeżo zebrany niedźwiedzi czosnek dokładnie myję i płuczę. Przygotowuję świeże jajka, oczywiście od szczęśliwych kurek. Do tego świeże masło. Standardowo sól i pieprz oraz starty ser parmezan.
I'm always dreaming about you.
Na rozgrzanej patelni rozpuszczam masło.
I'm always dreaming about you.
Dobrze go rozprowadzam.
I'm always dreaming about you.
Dodaję garść świeżego czosnku. Lekko duszę, aby puścił aromat. Następnie dodaję jajka i powoli mieszam. Doprawiam solą i pieprzem.
I'm always dreaming about you.
Ponownie mieszam, aby jajka się ścięły.
I'm always dreaming about
Pod koniec smażenia dodaję ser parmezan. On daje przepyszny aromat i jajka lepiej smakują.
I'm always dreaming about you.
Voila, jajecznica jest gotowa. Smakuje naprawdę przepysznie z niedźwiedzim czosnkiem. Polecam i zapraszam na więcej.